Już? Tak jak obiecaliśmy, z wybranych wszystkich pytań, na które odpowiedzieliśmy, wybieram jedną osobę, która dostaje od nas myszkę. Jest to użytkownik o nazwie Pius. Może Ben przeczytać wszystkim jeszcze raz jego pytanie, które wygrało.
Pius, zwycięskie pytanie brzmi: czy uważacie, że wypadliście słabo na GameGune, czy może przeciwnicy zaskoczyli was? Jak się czujecie? To wasz drugi turniej, gdzie nie wyszliście z grupy. Widząc wasze wideoblogi, byliście bardzo wyluzowani. Może to wasze podejście sprawiło, że niestety nie udało wam się. Chłopaki, nic się nie stało. Pozdrawiam. Po szóstym odcinku Chinatown widzę, nie nudzi wam się kaczuch.
Jeszcze już ktoś stop? Warto być fanem Chinatown, zapisuj się na Facebooku, bo Pius wygrał dzięki samej końcówce pytań, konkurs.
O nie, to usuniemy.
Dlaczego usunąłem?
<laughs> Gratulujemy.
Gratuluję.